Dlaczego tak jest, że niektóre dzieci potrzebują prywatnego nauczyciela, aby nauczyć się czegokolwiek do sprawdzianu w szkole? Korepetycje to błędne koło. Jeśli dziecko nauczy się, że bez prywatnego nauczyciela nie jest w stanie nic osiągnąć samodzielnie, to co będzie dalej w szkole średniej? Czy podejmie studia? Jak będzie radziło sobie w pracy, skoro nie potrafi samodzielnie sprostać obowiązkom szkolnym? To brak pewności siebie i poczucia własnej wartości powoduje, że dziecko nie wierzy, że sobie poradzi. To brak odporności psychicznej i radzenia sobie ze stresem, brak wytrwałości, kreatywnego oraz logicznego myślenia, brak koncentracji. Z naszym kursem SOWARD Skills możesz dać dziecku siłę, aby w końcu uwierzyło w siebie. Możesz dać mu umiejętności życiowe, umiejętności uniwersalne, dzięki którym będzie radziło sobie nie tylko na sprawdzianach, ale w życiu. Nasz kurs SOWARD Skills daje dziecku praktykę, dzięki której uczy się, że porażki są naturalnym elementem życia, że kluczem jest umiejętność wyciągania z nich lekcji, aby następnym razem poradzić sobie lepiej. Z nami dziecko uczy się, że nawet gdy powinie mu się noga, nie staje się bezwartościowe, ale uczy się, że jego poczucie własnej wartości jest bezwarunkowe, niezależnie od tego, co mówią nauczyciele oraz rówieśnicy. Uczy się, że ma prawo lubić siebie i wierzyć w siebie. Zawsze. Zapisz dziecko na kurs, który doda mu odwagi, nauczy samodzielności, samodyscypliny i pewności siebie. Kurs SOWARD Skills odbywa się stacjonarnie w Tychach oraz w Lędzinach.